Jak reklamować się jako trener personalny? Dzisiejszy film w mojej ocenie jest arcyciekawy i arcyważny dla Ciebie, ponieważ nauczę Cię, jak reklamować się jako trener personalny. Powiem Ci dokładnie, gdzie ludzie najczęściej popełniają błędy, dlaczego większość trenerów nie zarabia, dlaczego większość robi to źle, dlaczego to jest tak naprawdę proste, tylko nikt, nikt nie patrzy na to tak, jak po prostu powinien na to patrzeć i mam nadzieję, że ten film Ci to po prostu ułatwi. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego możesz lub powinieneś lub nie powinieneś mnie słuchać, to powiedzmy spod mojej ręki średnio trenerzy wygenerowali już ponad dziesięć milionów złotych z sprzedaży swoich usług i kilkaset tysięcy pewnie wydają już na reklamę ich, <laughs> ich pieniędzy. I co roku wydaję ponad pewnie sto koła na własne reklamy, więc dużo reklam używam, więc jest szansa, że wiem, jak je robić. I żeby z wydanej złotówki wróciło do Ciebie tak naprawdę dziesięć. Także jeśli interesuje Cię opinia gościa, który robi to od lat, i już tak jak mówię, totalnie na spokojnie ponad dziesięć milionów wygenerowaliśmy, to możesz to sobie obejrzeć. Jeśli nie, to oczywiście luz. I nie, nie mówię tego, żeby się chwalić, tylko mówię to po to, żebyś być może miał powód, żeby mnie powiedzmy słuchać, ponieważ nie jestem jednym z tych mędrców w internecie, którzy mówią, żeby mówić, albo mówią to, co zobaczyli u kogoś innego i mówią Ci to właśnie po to, żeby mówić. Ja Ci mówię to dlatego, że tym się zajmuję, to przeżyłem, to robię i życzę Ci, Tobie osobo, która to oglądasz, naprawdę dobrze i chciałbym, żebyś po prostu miał zajebiste efekty i żebyś nie tracił kasy jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent Twoich kolegów albo jak Ty w przeszłości. Także lecimy z tematem przewodnim. Jak reklamować się jako trener personalny? Na początku się rozgadałem, ale teraz postaram się już nie rozgadywać. Mega dużo fajnych rzeczy mam tutaj dla Ciebie dzisiaj. Także rzecz numer jeden. Zrozum, czym naprawdę jest reklama. Reklama to nie jest magia, reklama to jest dźwignia, która wzmacnia to, co już działa. Jakby każdy z tych kropek, tych bullet pointsów jest na tyle ważna, że chciałbym, żebyś ją po prostu zapamiętał, zapauzował sobie, nie wiem, wytatuował. To jest hiperważne, zaraz będę to omawiał głębiej, ale to jest po prostu ważne. To dźwignia, która wzmacnia to, co już działa. Jeśli Twoja oferta, komunikacja i profil są spójne, reklama przyspieszy efekty. Jeśli tego nie ma, reklama tylko szybciej pokaże, że coś nie gra, albo mówiąc wprost, więcej osób dowie się, że jesteś nudny, czy do dupy, czy Twoja oferta jest do dupy. Myśl o niej jako przedłużeniu Twojej obecności, a nie o zamienniku. Czyli mówiąc wprost, reklama potęguje to, co już teraz robisz i będzie tego więcej. Jeśli efektów masz zero i liczysz, że reklama sprawi, że będzie cokolwiek, to będzie więcej zero, będzie mnożnik sto razy zero, wciąż będzie zero. Jeśli już teraz radzisz sobie dobrze, to będzie więcej tego, co masz teraz, będzie więcej dobrze. Na przykładzie normalnego życia. Jeśli jesteś osobą, która, wiesz, jest jakby ciepła, fajna, normalna, łatwo nawiązujesz po prostu znajomości, nie? To jakby cię wpuści, że tak powiem, wpuścimy cię do pokoju, gdzie jest tysiąc ludzi, stary, w cholerę znajomych po prostu pozyskasz. Będzie fantastycznie, nie? Mega dużo nowych ludzi w twoim życiu, nowych znajomości, przybitych piątek, nie? Jednakże jeśli byłbyś osobą, która wszystkich, wiesz, od razu odpycha, wyzywa, obraża, nie wiem, plujesz ludziom w twarz, tak wiesz, czysto hipotetycznie, to co nam to da, że ty poznasz tysiąc nowych ludzi? Nic dobrego tam więcej się nie stanie. Więcej właśnie tych ludzi dowie się, że widzisz, ty ludziom wplujesz w twarz. Więc reklama to jest dźwignia i przedłużenie tego, co robisz teraz. Jeśli już teraz masz cały opracowany system, nawet podstawowy, tu nie chodzi o to, że masz mieć ogromną maszynę zbudowaną, ale to, co robisz teraz, względnie ci działa, nawet tak wiesz, nawet trochę, ale ma to sens, to reklama spowoduje, że będzie tego więcej. I jest super. Ale jak cały twój biznes przypomina, wiesz, jak w tych takich westernach się toczył ten taki Wyschnięty krzak przez ekran, nie? Jeśli twój biznes wygląda mniej więcej tak, to będzie wyglądał dokładnie tak, nawet jak będziesz wydawał trzydzieści tysięcy miesięcznie na reklamę. Po prostu. Więc to jest przedłużenie tego, co masz, wzmocnienie tego, co masz. Bierzemy coś, czy to naszą ofertę, czy nas, czy cokolwiek i robimy tak, żeby więcej ludzi to zobaczyło. I to jest jedyne zastosowanie reklamy. Dźwignia, więcej ludzi widzi, a nie tak jak większość ludzi myśli, że mam problem, to reklama. Nie wiem, nie mam biznesu, to reklama. Nie mam sprzedaży, to reklama. Ludzie mnie nie znają, to reklama. Coś mi tam nie idzie, to reklama. Albo w drugą stronę. Mam już jakiś tam biznes, coś tam się dzieje i nie wiem, nie potrafię sprzedawać, albo ludzie nie chcą mojej oferty, albo nie przedłużają ze mną współpracy, albo nie wiem, trafiają się do mnie sami turyści, nie? Takie osoby turbo przypadkowe. No to reklama. To jest wina reklamy. Nie. Reklama to jest tylko element. Tak jak, nie wiem, koła są tylko elementem w samochodzie, powiedzmy w miarę ważnym, bo to widzisz, one przenoszą ten samochód, nie? Jednakże nie jest to jedyny element w całym samochodzie. I mniej więcej tak ludzie myślą. Nie wiem, dymić się spod maski, ale ludzie patrzą, kur-, koła trzeba zmienić, koła trzeba zmienić, nie? I dokładnie tak samo jest z reklamą, nie? Ludzie na przykład, nie wiem, źle sprzedajesz po prostu i ludzie myślą, że reklamę. Reklamę trzeba poprawić. Także teraz Ci przedstawiłem, czym jest reklama. Mam nadzieję, że już teraz to rozumiesz i teraz przechodzimy dalej. Nie mogliśmy nie poświęcić tych kilku <laughs> minut na to moje jakże błyskotliwe tłumaczenie dla Ciebie, bo większość ludzi nawet to rozumie źle. A jak już to rozumiesz źle, to nie masz szansy zrobić tego po prostu dalej lepiej. Więc dalej przechodzimy sobie. Zadbaj o fundamenty, zanim wydasz jakąkolwiek pierwszą złotówkę. Reklama nie naprawi, to już mówiliśmy, braku strategii. Zanim ruszysz z adsami, sprawdź trzy podstawowe rzeczy. To nie są wszystkie rzeczy. Dobra, tu się zrobiło więcej ogólnie oferta, profil, obecność, bo dopisywałem. To nie są wszystkie rzeczy, ale to są podstawy. Także zanim ruszysz, sprawdź trzy rzeczy. Oferta. Czy ja, i to, to jest kolejna rzecz do wytatuowania na czole dla każdego przedsiębiorcy, albo jak leżysz sobie w łóżku, idąc spać smacznie, to na suficie to powinno pisać, bo prawie każdy popełnia już ten pierwszy błąd tutaj. I już jest do dupy na tym etapie. A potem jest płacz, że tak powiem, o, reklamy nie działają, wszystko jest do dupy, ludzie są źli, nikt nie kupuje, a to wszystko w ogóle w cholerę wracam na etat. No, no tak, jak właśnie tak to robimy, jak zazwyczaj ludzie to robią, to dokładnie tak to jest. Oferta. Czy jasno wiadomo, komu pomagasz i w czym dokładnie? Hydraulik jest od naprawiania rur, mechanik jest od naprawiania samochodu, trener personalny jest od wszystkiego. Rozumiesz? Malarz maluje ściany, krawcowa szyje. Trener jest dla wszystkich, trenuje wszystkich, pomaga wszystkim, rozumiesz? Doskonale, tak, właśnie dokładnie tak to jest. Na przykład oferta. Pomagam kobietom, które od miesięcy trenują, ale nie widzą efektów, bo robią za dużo cardio, a za mało treningów siłowych. Dokładnie kojarzysz takie kobiety, nie? Jakby orbitrek siedemdziesiąt cztery razy w tygodniu, trening siłowy nie, bo przez przypadek będę wyglądała jak kulturysta. Zazdroszczę tym paniom tej wiary w siebie, że tak powiem. Ja dziesięć lat próbowałem wyglądać jak kulturysta i, i jeszcze nie zdążyłem i mi nie wyszło, a bardzo się starałem. Kolejny przykład oferty. Pomagam młodym mamom, to jest po prostu oferta, krótki jakby desired outcome, czyli po prostu wymarzony efekt. Pomagam młodym mamom zrzucić dziesięć, piętnaście, czy sześć, czy osiem, dwa, trzy kilo, nieważne. Pomagam młodym mamom zrzucić dziesięć piętnaście kilogramów w dwanaście tygodni po ciąży.
Jest to jakaś oferta dla konkretnego typu klienta, konkretny efekt w konkretnym czasie. Naprawiam kolana, aby uniknąć operacji w dziewięć tygodni. W sensie, wiesz, w dziewięć tygodni naprawić kolana, aby uniknąć operacji, bla, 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 i w tym możesz mieć content. Rozumiesz? Oferta klarowna dla konkretnego typu klienta. I teraz spójrz, jakie to jest wszystko proste. Jeśli ktoś jest mamą po ciąży, uwaga, niesamowite, i zobaczy twoją reklamę, gdzie zadajesz powiedzmy pytanie, tak otwierasz reklamę. Pomagam młodym mamom zrzucić dwanaście kilo po ciąży w dziesięć tygodni. Czy ona będzie względnie zainteresowana tym, co masz dalej do powiedzenia? No tak. Czy trochę większa szansa, że taka reklama ci skonwertuje, albo chociażby przyciągnie uwagę tej mamy, niż zapraszam na treningi personalne, jak to zazwyczaj wygląda. Mam dwa ostatnie miejsca, albo w ogóle wiesz, pozwól mi, w sensie wiesz, udostępniam ci zaszczyt, że ja będę twoją trenerką. Ostatnio widziałem taką reklamę, wiesz, że naprawdę, no mówiąc wprost, osoba, w sensie fajnie, że działasz osobą, bo wiesz, ja cię nie znam, już nawet nie pamiętam twojego imienia. Fajnie, że działasz i fajnie, że się reklamujesz i fajnie, że wyszłaś z tym, ale jesteś tak bardzo no-name'em, jak tylko można być, nie obrażam. Ale wiesz, jesteś tak bardzo no-name'em, jak tylko można być, a reklama była zrobiona tak, jakby po prostu do królowej poprzedniej Anglii ktoś, wiesz, dopuszczał wizytację, że o ty może ostatecznie będziesz mógł ode mnie kupić. Ale ja sama wyglądam średnio, nie mam klientów i w sumie to za ładna też nie byłam, żeby mieć jakiś tam, wiesz, nawet kobiecy aspekt, to nie. Także <laughs> no, tak wartość trzeba pokazywać. Profil. Czy widać, że jesteś ekspertem, który rozumie ludzi, a nie tylko pokazuje ćwiczenia? To również piszemy w twojej sypialni nad łóżkiem, żebyś codziennie to widział. Czy widać, że jesteś ekspertem w tym jednym konkretnym temacie, który rozumie ludzi, a nie tylko pokazuje ćwiczenia? dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, trenerów na profilach, i to nieważne nawet gdzie, pokazuje ćwiczenia. Zawodowo pokazujecie ćwiczenia, zamiast pokazywać, że się znacie na konkretnym temacie. Jak ja mam komuś zaufać i pomyśleć, że dokładnie chcę, żeby ta osoba mi pomogła, jak ktoś się zajmuje się, wiesz, tylko taką jakby prezentacją, tak byś chodził po, po sklepie i opowiadał, że tu leży taki baton, a tu taki, a tu taki. To to są dokładnie filmy w stylu cztery ćwiczenia na barki. Czy widać, że jesteś ekspertem, który rozumie ludzi? Po pierwsze, oczywiście masz mieć jakby warsztat merytoryczny, żeby dowozić to wszystko. Masz być specjalistą, ale czy rozumiesz twojego konkretnego klienta? Z czym się na przykład ta mama zmaga po porodzie? Z czym ten ziomek? Jakby, jakbyś doprowadzał mamy do formy po porodzie, to też by były trzy ćwiczenia na barki, czy być może troszkę głębiej, bo dokładnie możemy się domyśleć, co te kobiety nieraz przeżywają wewnętrznie, nie? I dokładnie na tych wartościach można się opierać, żeby jakkolwiek dalej w ogóle tą historię układać, prawda? Dalej, obecność. Czy ktoś, kto trafi na twój profil, w dziesięć sekund zrozumie, czym się zajmujesz i dlaczego warto zostać? Wejdź sobie na swój profil i odpowiedz szczerze. Wiesz, wchodzisz, jakby ci pierwszy raz w życiu zdjęli opaskę z oczu i czytasz dziesięć sekund, pięć. Wiesz, patrzysz, mam wiedzieć dokładnie, co ta osoba robi, dlaczego jest i ja już wiem, czy ja jej ufam. Jakby nie potrzebujesz więcej czasu, to nie jest tak, że na początku, wiesz, tak jak w życiu, że tam stwierdzisz, że ktoś jest zdzirą, ale znam ją pół roku i jednak ta laska jest fajna. Wchodzisz na profil i my od razu oceniamy, czy ta osoba ogarnia, czy nie. Czy jej zaufam, czy nie. Czy zasługuje na mój follow i dalszą obecność, czy nie. I teraz nie mówię, że u ciebie tego nie ma. Mam nadzieję, że u ciebie to jest, ale u większości tego nie ma. Profile są po prostu nudne, gówniane i o niczym. I nie pokazują, w sensie ludzie nie pozycjonują się jako ekspert. Więc teraz odpowiedz sobie na pytanie, czy tak jest u ciebie, bo cały czas rozmawiamy o reklamie. Czy oferta jest klarowna? Czy profil pokazuje, że jesteś ekspertem, który rozumie ludzi? I czy widać od razu właśnie komu i w czym pomagasz? Większość ludzi nie ma ani jednej z tych trzech rzeczy. Po prostu nie ma ani jednej z tych trzech rzeczy. I potem Reklama nie działa i wszystko jest tragedia i w ogóle branża fitness jest do dupy i online nie działają, i, a ludzie na treningi personalne to są do dupy. Wszystko jest, wszystko jest okropne w ogóle. Ale dom stoi bez fundamentów, no to w ogóle wiesz, budowanie domów to też jest scam, bo się przewracają, czy tam fundamenty podciekają, bo nie masz fundamentów. To jest scam. Mój stół, za którym nie, wiesz, nie postawiłem nóg w moim stole, to mój stół leży na podłodze, to stoły to jest scam. Stoły nie działają. Z tego, że ja nie wiedziałem, że tam nogi trzeba zamontować. Stoły nie działają. Rozumiesz? Idziemy dalej. Bez tego reklama nie ma czego wzmacniać. Jak tego nie ma, to jest shit. Po prostu reklama wzmocni shit. Większość osób się dowie, że oferta jest nieklarowna lub dla nikogo lub po prostu jest do dupy, że profil jest nudny, nie rozumiesz tych ludzi, nie jesteś autorytetem. Jakby nie mówię o tobie, powtarzam. Ale w większości przypadków tak to wygląda. Więc jeśli myślisz, że oferta cokolwiek naprawi, albo jakikolwiek efekt ci dowiezie, to jeśli tego nie ma, to dowie się taki efekt, że większość ludzi dowie się, że jest do dupy. Trzy najważniejsze elementy skutecznej reklamy. Hook, przyciągnięcie uwagi. Nie lubię tego słowa w angielsku, już mnie wkurza, ale przyciągnięcie uwagi. Trzy pierwsze sekundy. Od niego zależy, czy ktoś zatrzyma się na twoim filmie lub na twojej reklamie. Przyciągnięcie uwagi. Czyli zaraz wiesz, cześć, jestem trenerem, albo te takie jakby animowane, bardzo mi się, bardzo mi się podobają e, takie reklamy, że jakby wiesz, wyjeżdża taka wizytówka, taki plakat, który się tak trochę rusza i tam jest o właśnie prowadzenie online, stały kontakt, mistrz Polski, indywidualna suplementacja. Ja jak widzę takie reklamy, to bardzo współczuję takiej osobie. Więc reklama ma przyciągnąć uwagę w trzy sekundy, ponieważ jak nie przyciągnę fajnie uwagi w pierwsze trzy sekundy i to nieważne, czy jest film, czy grafika, to nie przejdę dalej, prawda? Choćbyś tam dalej mówił, że rozdajesz milion złotych za darmo, to jak nie przyciągniesz mojej uwagi i ja nie zostanę, to ja się nie dowiem tego, że ten milion złotych za darmo mi chcesz dać, prawda? Więc jest takie fajne powiedzenie, powiedzmy w marketingu, że jeśli masz złotówkę do wydania na reklamy, to osiemdziesiąt groszy wydajesz na twoje przyciągnięcie uwagi, na ten hook, na te pierwsze jeden, dwie, trzy sekundy, na jakiś pierwszy wizual, na jakieś otwarcie. Jeśli nie ma tego, to jest do dupy. Tak byś poszedł na pierwszą randkę, stary, pijany i brudny jak świnia, rozumiesz? Trochę mała szansa, że będzie z tego małżeństwo, prawda? Zadbaj o to. Tylko wiesz, no właśnie, na pierwszą randkę to się chcemy przyszykować, ale reklama, no to ja robię tam po prostu cokolwiek i, i czemu to nie działa? Także od tego zależy, czy ktoś zatrzyma się na twoim filmie. Zamiast właśnie cześć, jestem trenerem, powiedz coś, co otwiera pętlę poznawczą. Czyli na przykład większość ludzi trenuje pięć razy w tygodniu i dalej wygląda tak samo. Trenuje pięć lat po pięć razy w tygodniu. Wiesz dlaczego? Wiesz, otwierasz ciekawość, ktoś chce się dowiedzieć. E, lub od razu puszczasz problem. Właśnie urodziłaś dziecko i chcesz jak najszybciej wrócić do formy przed ciążą, a nawet ją przebić. Jakby wiesz, jak to indukuje, włącza ciekawość w przypadku na przykład tej młodej mamy, gdy widzisz reklamę i w pierwsze dwie sekundy właśnie urodziłaś dziecko i chcesz wrócić do formy, pyk, mam twoją uwagę. Albo przynajmniej wciąż, to jest ważne, wciąż jestem w grze, żeby być może dalej to oglądać. Bo jak tego nie będzie, nawet nie będzie szans na cokolwiek dalej. Tu dopiero wkładam nogę przez, jakby przez drzwi, nie? I dopiero mam szansę działać dalej. Dalej oczywiście jestem na wojnie, dalej muszę się dowozić to wszystko, żeby ktoś chciał mnie dalej słuchać i żeby dalej rzeczy, które ja chcę zrobić, żeby się działy, ale bez tego tego po prostu nie będzie. Więc przyciągnięcie uwagi. Problem i napięcie. Nie mów ogólnie, pomagam schudnąć, to zbyt szerokie, indywidualne prowadzenie, co, co tam jeszcze się robi? Kontakt dwadzieścia cztery na siedem. Swoją drogą jestem ciekaw, czy was ktoś kiedyś rozliczył, że napisałem do ciebie wiadomość o trzeciej w nocy, a ty mi nie odpisałeś i się nie wywiązałeś z mojej umowy i w ogóle oddaj mi hajs, albo ja cię pozwę, bo ja bardzo lubię, jak ludzie piszą dwadzieścia cztery na siedem kontakt po prostu. No, ciekawe, jakby był profil na Tinderze, to też jeszcze jakoś można napisać, napisać po prostu jestem zdesperowany. No to by zadziałało świetnie przecież, nie? No, to Na, żo- na żonę czy na męża, nie? Także nie mów ogólnie, pomagam schudnąć, nie pisz indywidualne prowadzenie, nie pisz, że jesteś mistrzem Polski, co tam jeszcze się robi. No, nie pisz tego wszystkiego, co wszyscy piszą. Opisz konkretny problem konkretnej osoby, czyli na przykład pomagam facetom, pomagam mężczyznom, którzy trenują od roku, czy tam od jakiegoś czasu, nieważne, ale nie widzą progresu, bo ciągle zmieniają plan, ponieważ nie mogą się utrzymać, jakby planu, nie? W sensie ja to tak napisałem, to trochę źle, ale chodzi o to, że wiesz, którzy mają progresu, bo na przykład cały czas zmieniają diety, bo nie mogą się, bo nie mogą utrzymać założeń, bo na jakieś tam kalorycznicze diety się na przykład wrzucają. Takim mężczyznom pomagam. I to jest problem, wokół którego oscyluję. Pomagam kobietom, które chcą połączyć wychowywanie noworodka z dojściem do życiowej formy. Rozumiesz? Dokładnie problem, napięcie i oscylowanie wokół tej rzeczy, która interesuje, a nie, że wiesz, odzyskali najlepszą wersję siebie i kwiatuszki, emotki i różowe napisy. No a to wartość dla mnie taką, że ja pierdzielę, nie? Twoja reklama ogólnie mogła być nagrywana kiełbasą, kalkulatorem albo maszyną do szycia twojej babci, ale jeśli wciąż ta reklama by poruszała realny problem i realnie coś, co ludzie chcą od ciebie, to by ci po prostu działała i miałaby taki wzrost inwestycji, że wydałaś złotówkę albo wydałeś złotówkę, zarobiłeś dwa, trzy, pięć lub pięćdziesiąt cztery złote z jednej złotówki, bo dokładnie tak to ma działać. A z drugiej strony, jak jest nagrane kamerą za dwadzieścia koła przez profesjonalistę, ale gadasz o pierdołach, jak wszyscy faceci i laski praktycznie, jak dziewięćdziesiąt dziewięć procent facetów i lasek, to choćby to było nagrane kamerą za dwadzieścia koła, czy twoim iPhone'em siedemnaście Pro Max za dziesięć koła, nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Więc przyciągnięcie uwagi, problem i napięcie, opowiedzenie o konkretnym problemie, że faktycznie go znasz i rozumiesz, i wezwanie konkretne do działania, ponieważ większość reklam nie ma wezwania do działania, bo po raz kolejny nasza, nasz horyzont rozumienia tematu skończył się na zrobieniu reklamy. No i właśnie, zrobię reklamkę, no i tyle, ale twoja reklama ma mieć konkretne call to action, czyli reklama jest stosowana w konkretnym celu. Albo ma naganiać ruch do profilu na Instagramie, albo zwiększać znajomość twojej osoby, albo wysłać wiadomość, albo coś kupić, albo wejść, albo zapytać, albo wejść na stronę, albo cokolwiek. Ma być powiedziane, co ja dokładnie po tej reklamie mam zrobić. I zgadnij co. Bardzo rzadko to się zdarza. Więc po raz kolejny, patrz, jak tu poruszaliśmy kuriozum, jak nudny i nieciekawy może być profil, to teraz wyobraź sobie, że tego nie ma w reklamie. Że właśnie wjeżdża ten taki plakat, indywidualne prowadzenie, od mistrza Polski indywidualna suplementacja i dwadzieścia cztery na siedem kontakt. I ty mi nawet nie napiszesz, stary, co ja mam zrobić. Chcesz ode mnie hajs, chcesz, żebym się skonwertował klienta, ja się muszę w ogóle domyślić. No weź, weź mi pomóż. Także konkretne wezwanie do działania, nieważne czy to jest reklama mówiona, pisana, wrzeszczana, płakana, grafika, wideo, whatever. Wyraźne wezwanie do działania, call to action. Kliknij w link, aby zobaczyć ofertę. Napisz forma, wiadomość, jeśli chcesz zacząć współpracę, odbyć niezobowiązującą konsultację, cokolwiek w ogóle. Sorry, jak trochę slepe, seplenię, ale mam nakładki. Bez jasnego call to action reklama tylko buduje rozpoznawalność, nie sprzedaż. Czyli tak naprawdę ona tylko lata po świecie, no i lata po świecie. To jak gdybyś latał po świecie szukając żony, ale żadnej nie, nie poprosił o rękę, żadnej się nie oświadczył. Czyli chodzę i sobie poznaję tam ludzi, czy męża i ja sobie chodzę, ludzie mnie poznają, nie? Dzieją się rzeczy, connection, odbywają się. Jednakże ja nikogo nie zapytałem, czy tam za mnie wyjdzie, czy będzie moją żoną, mężem, whatever.
No nieważne, niesamowite, dlaczego nagle nie mam tego męża bądź żony, prawda? Także call to action. Różnica między reklamami to jest bardzo, znaczy ważne, bardzo ważne, między reklamami bardziej instagramowymi a kampaniami leadowymi, ponieważ mm, zupełnie innej strategii tak naprawdę używamy zazwyczaj, nie zawsze, ale zazwyczaj, jeśli chodzi o pozyskiwanie klientów, po pierwsze na online i na offline, na treningi personalne i na prowadzenie online, to są dwa zupełnie inne, dwie zupełnie inne oferty, usługi, typ klienta i tak naprawdę zupełnie inne procesy należy stosować. Plus też rozróżniamy pozyskiwanie ich na usługi w sensie za pomocą bardziej powiedzmy metod skalowalnych, czyli content, czyli Instagram, czyli D M-y, a formularze kontaktowe do ludzi obcych, bo to też są ludzie ciepli i zimni, czyli tacy, którzy nas znają i nie znają. Już nie mówię, o co chodzi. Jest to jeden z najczęstszych błędów trenerów, bo mylenie reklam wizerunkowych z reklamami sprzedażowymi. Już nie mówię, o co chodzi. Reklamy bardziej instagramowe, czyli po prostu generujące ruch. Powiedzmy, że ktoś ma wejść na twój profil, czy wysłać wiadomość, czy obejrzeć twojego posta, whatever. Znasz, kojarzysz temat. Działają na poziomie, poziomie wizerunku. Pokazują twój styl, wartość, sposób myślenia, mówienia, bycia. Wszystko. Budują zaufanie i przyciągają obserwujących. Masz po prostu ekspozycję, jak jesteś spoko, to ludzie cię odkrywają, lubią. Jasna sprawa. Świetne do remarketingu i pokazywania się w tle, ponieważ jak zbiorę bardzo dużo ludzi, którzy mnie znają, ufają i potem mogę z stworzyć reklamę kierowaną bezpośrednio do tej grupy ludzi, która mnie zna, ufa, kojarzy, czai, śledzi. Zgadnij co, nagle wtedy się łatwiej sprzedaje niż jak mówienie do totalnie obcej osoby, kup ode mnie albo wyjdź za mnie, prawda? E, ale same z siebie nie sprzedają współpracy. Kampanie leadowe, czyli te formularze meta, formularze błyskawiczne, większość osób, która jakkolwiek pozyskiwała klientów na treningi personalne, to po prostu zna temat. I to jest konkretna forma reklamy, która ma pozyskać kontakt, dane kontaktowe, imię, nazwisko, mail, co tam chcesz, numer telefonu do osoby aktywnie zainteresowanej twoją współpracą. I teraz tak, to są osoby już powiedzmy jakby gorące, rozgrzane, ciepłe, ale nie przez to, że cię znają, tylko że mają potrzebę po prostu konkretnej oferty i wtedy ta reklama jest krótka, mocna, transakcyjna, w sensie wjeżdżam się, mano, kup, rozumiesz? Na Instagramie budujemy relacje, dajemy się poznać ewentualnie w długofalowej perspektywie. Sprzedajemy reklamy kontaktowe, bam, kup ode mnie teraz. Przyjdź na konsultację w ogóle dzisiaj, rozumiesz? Dwa zupełnie inne tak naprawdę narzędzia. Najczęściej działa na zasadzie krótki film albo po prostu grafika, nieważne, jasna, konkretna oferta. Poma- pomagam kobietom, które chcą poprawić sylwetkę, ale nie wiedzą, od czego zacząć. Program metamorfozy kobiet, dwanaście kilo w milion czterysta tygodni, program usunięcia bólu z pleców, whatever. Jeden na jeden programy metamorfozy, transformacji, jakiś program zazwyczaj obrany w jakiś horyzont czasowy, bo to po prostu Janusze i Grażyny, czyli ludzie po prostu nie sportowcy chcą sobie kupić, bo widzą taki komunikat, że schudnę sobie tyle i kilogramów w dwanaście tygodni, to nagle ją to po prostu jara, myśli, hmm, chcę to, zamiast po prostu trener personalny sobie domyślić, hmm, chcę to, więc po prostu tak, jest to zupełnie inny profil tak naprawdę reklamy i używamy tych reklam jako narzędzi do innego celu. Tak samo do innego celu używasz, nie wiem, patelni w kuchni, a pędzelka, żeby sobie kurczaka posmarować, to dokładnie tak samo do innych celów używamy różnego typu narzędzi i trzeba to rozgraniczyć. Dzięki temu masz realny właśnie Imię, nazwisko, numer telefonu, tą osobę możesz przekierować do rozmowy, ankiety lub wiadomości prywatnej. I wiadomo, to jest superancko, bo pozyskujemy osobę, która oczywiście już powiedzmy chce coś kupić, bo skoro ja wypełniłem dane kontaktowe i tak troszkę w uproszczeniu mówię Ci, siemano, skontaktuj się ze mną, to ja chcę to kupić, tylko że pojawia się problem, że ja Cię absolutnie nie znam, nie? I tak naprawdę tu właśnie wchodzi case, że nieraz reklamy instagramowe są po prostu fajniejsze, na pewno w długiej perspektywie są po prostu lepsze i zwyczajnie lepiej jest ich używać, I, a te są po prostu do użytku trochę bardziej krótszego, bardziej agresywnego i absolutnie nie ma nic z tym złego, bo ludzie jakby sto procent biznesu można na tym po prostu budować i jakby opierać i w ten sposób biznes budować, nie ma w tym absolutnie nic złego, jednakże trzeba być świadomym plusów i minusów. Najczęściej najlepszy model to jest połączenie obu, czyli reklamy na Instagramie budują rozpoznawalność i zaufanie, czyli po prostu zbierasz kolegów, którzy ci ufają, a kampanie z formularzem zbierają konkretne zgłoszenia do współpracy. Albo możesz tę kampanię z formularzem generować do ludzi totalnie obcych i tak będziesz sprzedawać, mimo tego, że wiadomo, to są osoby obce, które trzeba tak trochę przekonać do współpracy z tobą, ale oczywiście jak wiesz, co robisz, potrafisz sprzedawać, masz spoko ofertę, będziesz to robić genialnie, albo też w pewnym momencie możesz stosować konkretne komunikaty sprzedażowe do ludzi, którzy cię znają i nagle ten problem, który był wcześniej, po prostu znika, ponieważ no, oni chcą od ciebie po prostu kupić, bo cię znają. Nie ma totalnie żadnego zbijania obiekcji, pierdół, bla, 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 bla. Także wizerunek twój przyciąga, formularz konwertuje, możesz potrzebować obu, ale każdy ma inne funkcje. Ja osobiście, zwłaszcza na początku, no bo siłą rzeczy większość ludzi na rynku, powiedzmy przedsiębiorców, trenerów jest początkująca, bo każda, w sensie w każdej branży większość rynku jest początkująca, to jest normalne, nie? Dlatego ja na początku bardzo lubię połączenie tych metod. Reklamy na formularze kontaktowe szybko ci generują sprzedaż potencjalnych klientów, jak co robisz, brutalnie mówiąc, szybko zarabiasz kasę i ja bardzo lubię. Nie mówię, że tak musisz zrobić, ale ja to lubię. Reklama na formularze kontaktowe, wszystko dzieje się szybko, szybko zarabiasz kasę, po prostu dużo gotówki, bardzo dużo gotówki, jak wiesz co robisz, jesteś w stanie naprawdę szybko zebrać do twojej kieszeni i zamiast tą całą gotówkę, nie wiem, trzymać w słoiku, jak twoja babcia, i nic z tym nie robić, to ja lu- lubię wziąć część tych po prostu pieniędzy i zainwestować w to, że po prostu powoli, regularnie i skalowalnie budować twoją markę, po to, żeby potem czuła się taka kuleczka śnieżna, jeśli chodzi o ilość ludzi, którzy ci lubią, ufają i tak dalej, jeśli będziesz sobie dobrze instagramować i potem twój biznes będzie rozwijać się prawie automatycznie. Musiałbyś się postarać, żeby się nie rozwijać, więc ja bardzo lubię część tych pieniędzy reinwestować z powrotem właśnie w tą bardziej skalowalną, ale troszkę wolniej działającą, ale po raz kolejny bardziej etyczną formę reklamowania się. Optymalizacja. Klucz do wyników. Większość trenerów wrzuca jedną reklamę i po tygodniu mówi, to nie działa. Uwielbiam to. Problem w tym, że reklama to jest proces testowania, nie jednorazowa akcja. Sprawdź, jak twój nowy trening, czy po tygodniu zadziała. Wiesz, rozpisz sobie nowy trening, potrenuj tydzień i zobacz, jakie są efekty tego treningu. No nie masz pieprzonego pojęcia, bo proces dopiero się zaczął, prawda? I dokładnie tak samo jest tutaj. Reklama to jest proces, to nie jest magia, to już daliśmy na początku. To nie jest tak, że o, włączę reklamę, to nagle cały świat w ogóle przede mną klęka i rzuca we mnie pieniędzmi i w ogóle wszystko jest spoko. Tylko jest to proces i wymaga ciągłej optymalizacji, opieki i patrzenia, czyli testowanie różnych, wiesz, hooków, przyciągnięć uwagi, robienie nowych reklam, zmiana nagłówków i miniatur, sprawdzanie, która grupa odbiorców reaguje najlepiej, wyłączenie tego, co nie działa, zwiększenie budżetu tam, gdzie działa, testowanie. Nie szukasz magicznej reklamy, szukasz kombinacji, która działa i potem dopiero dalej możesz to skalować, czyli masz różne teksty, różne grafiki, różne wideo, różne nagłówki, być może różne grupy odbiorców, różne formy właśnie komunikacji, bardziej, bardziej grzecznie, mniej grzecznie, bardziej bezpośrednio, może tu jesteś chamski, może tu poruszasz problem, może tu obser- Obiecujesz nagrodę, nie? Może tu jest po prostu case study, może tu masz jakąś inną ofertę nie do odrzucenia. Jakby to wszystko testujesz i cały czas po prostu patrzysz i starasz się na podstawie tego wyciągnąć dane i szukasz jakby twojej takiej zwycięskiej kombinacji po prostu wszystkiego i wtedy w to po prostu pchasz kasę dalej. A nie, że se włączyłeś i to ma działać. Proszę Cię, pamiętaj, tak w Twoim treningu, nie? Obserwujesz, czy masz odpowiednią, czy odpowiednio regenerujesz, czy progresujesz, czy intensywność jest spoko, czy objętość jest spoko, jak to wszystko sprzężasz z żarciem, z regeneracją, z suplementami. Jest bardzo dużo zależności i to tak, wiesz, tak tu się wszystko dzieje, to wszystko tak pracuje, nie? To jest ruchoma maszyna. I z reklamami jest dokładnie tak samo i chciałem, żebyś tak to traktował. No bo inaczej właśnie skończysz jak bardzo dużo ludzi, że se włączyłeś reklamkę na tydzień, oczywiście, że ona nie zadziałała i potem trzy lata jesteś sparzony, a jak robisz coś dobrze trzy lata, to mogłeś zarabiać dwadzieścia tysięcy miesięcznie na czysto i na przykład mieć dużo pieniędzy. <laughs> Więc szkoda się sparzyć, ale lepiej jest to robić po prostu tak, jak należy. Reklama to narzędzie do skalowania, czyli tak jak mówiliśmy wcześniej, zwielokratniania albo zwielokrotniania, nawet nie wiem. Więcej, dźwignia, rozumiesz, razy jej dziesięć, czegoś, jakaś ekspozycja, jakiś ruch. Nie ratunek. Reklama nie zbuduje za ciebie marki. Nie zbuduje za ciebie marki. Nie zastąpi twojej codziennej obecności w socjalach, relacji z twoimi ludźmi i jakościami treści. Będzie tego więcej, widzisz. Jak tworzysz zajebiste treści, użyjesz reklamy, więcej ludzi pozna twoje genialne treści. Super. Jak twoje treści są do dupy drewnianej i nikogo nie interesują, wydasz pieniądze po to, żeby większość ludzi się dowiedziała, że no pewnie ta osoba robi coś nudnego. Słaba sprawa, nie? Jeśli twój profil jest silny, reklama działa jak turbo w silniku. Słabe porównanie, ale wiesz, o co chodzi. Będzie tego więcej, nie? Wyższa dźwignia, więcej zajebistych rzeczy. Jeśli nie, tylko przyspieszy twój spadek, bo po prostu wypstrykasz się z kasy i nie będzie efektu i będziesz sfrustrowany i raz na czas ktoś ci pewnie coś napisze tam nie bardzo miłego, no bo nie robisz fajnych rzeczy, więc, więc co się stanie? Traktuj reklamy jako wzmacniacz systemu, który już działa. Czyli zgadnij, najpierw musisz mieć system, który działa. Masz klarowną ofertę, dobrą komunikację, realne efekty, rekra-, reklama zrobi z tego skalę. Jakby co tutaj wiesz, wszystko odnośnie oferty, czy komunikacji, czy czegokolwiek, jakby co to wszystko na YouTubie się znajduje. To nie jest tak, że nagle patrzysz, no dobra Artur, wymądrzyłeś się, ja teraz nie wiem co robić. To tego wszystkiego jakby ja już cię nauczyłem, to już znajdziesz na moich filmach, więc jakby co, to sobie sprawdź. Podsumowanie. Reklama to jest dźwignia tego, co już masz teraz, nie magia. Traktuj to jako wzmacniacz tego, co masz teraz. Jeśli masz trochę fajności, to będziesz mieć bardzo dużo fajności, po prostu więcej. Jeśli masz lipę, będziesz mieć więcej lipy. Zanim zaczniesz, zadbaj o ofertę, profil i obecność. Ma to być wszystko po prostu spójne, zanim zobaczy to więcej ludzi, prawda? Tak ty byś wiedział, że zobaczy dzisiaj milion ludzi, to byś zadbał o to, żeby być ładny, pachnący, ble, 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 ble. Zadbałbyś o to, nie? Zanim cię te milion ludzi pozna. I dokładnie tak samo fajnie by było zadbać o pewne rzeczy w twoim biznesie. Używaj dwóch typów reklam, najlepiej, powiedzmy, wiesz, instagramowych, w sensie wizerunkowych, instagramowych i leadowych, formularze meta, ponieważ większość ludzi jest początkująca i większość ludzi będzie miała, oczywiście nie musisz, to nie jest must have, pamiętaj, że o wszystkim decydujesz. To jest to, czego ja uczę. Rozumiejąc podstawy, sam tworzysz własne metody.
I to jest ważne, prawda? Jednakże cokolwiek Ci potrzebuję, powiedzmy, zasugerować i większość ludzi na każdym rynku jest początkująca, więc większość ludzi na początku będzie mieć optymalne efekty przez formularze leadowe, bo większość trenerów personalnych na początku nie ma pełnego grafiku, więc za pomocą reklam leadowych będzie mieć szybko pełny grafik, potem bierzesz część kasy i bawisz się z reklamami instagramowymi, żeby jeśli będziesz chciał dalej rozwijać Twój biznes stacjonarnie, bo to również da się zrobić, skalować Twoje oferty, budować rozpoznawalność, bawić się z online'ami, mieć inne oferty, ble, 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 ble. Bierzesz część kasy z personali, pchasz po prostu tam. Zawsze mierz, testuj, optymalizuj. To jest never ending story. To nie jest tak, że raz masz reklamkę, czy raz się odgapiłeś, czy komuś ukradłeś. Oczywiście bardzo częsta taktyka i ty myślisz, że ty już wszystko zwyciężyłeś. No nie, tak jakbyś ukradł twojemu koledze plan treningowy. Trochę to nie zadziała. Trzeba znać i rozumieć zależności i to jest taka konstant proces po prostu rozumienia, naprawienia, wprowadzenia, ble, ble, ble. Reklama nie zastępuje obecności, ona ją przedłuża i wzmacnia. Jeśli jesteś na socjalach, masz nawet wow, pan zrzucił worek z cementem chyba z siódmego, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, z siódmego piętra. Ej, pierwszy raz coś takiego widziałem. <laughs> Dobra, nieważne. Jeśli sobie na przykład instagramujesz, że tak powiem, i masz fajne relacje, ale z małą grupką ludzi, tak więcej ludzi będzie się o tobie dowiadywać, będzie po prostu dobrze. Jeśli tego nie będzie, będzie źle. Także wychodzi na to, że omówiliśmy wszystko. Jeśli chcesz odebrać, patrz, jakby reklamy są ważne, nie? Reklamy trzeba robić dobrze, cały ten biznes trzeba rozumieć. Jeśli chcesz dostać ode mnie trzydzieści jeden lekcji odnośnie jak rozwijać biznes online, zapraszam Cię do podwieszonego komentarza oraz do opisu tego filmu, tam możesz sobie śmiało odebrać. I tak naprawdę tyle. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie wartościowy. Większość ludzi robi to źle. Mam nadzieję, że chociaż jedna osoba zacznie to robić lepiej po tym materiale. Do zobaczenia. Siemano, naro. Siemano! <laughs> Nara, cześć, pa.